Hołd tym wszystkim, którzy stanęli do nierównej walki najpierw z niemieckim agresorem, a następnie siedemnaście dni później z tym, który zaatakował ze wschodu, oddali przedstawiciele władz samorządowych, kombatanckich, politycy. Na cmentarzu przy ulicy Denkowskiej, gdzie pod pomnikiem poległych za ojczyznę w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć złożono wiązanki kwiatów i zapalono znicze.
Stajemy tutaj, aby oddać hołd mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego, którzy zginęli pomiędzy pierwszym września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku a ósmym czy dziewiątym maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przyszliśmy tutaj przekonani, że musimy pamiętać o polskiej historii.
W uroczystości udział wzięli również ostrowieccy harcerze i strzelcy.